Witajcie, udało mi się uciec od jepowców, trochę mnie tyłek i twarz boli, postaramy się zobaczyć dalszą część więzienia KRL. Czemu jest tak czarno? Aha, klubowicze, powiedziałem tylko czarny, a czarny to kolor. Udało mi się uciec od klubowiczów, teraz ludzi, o których jest posądzany nasz wódz, rusofile. Kalach nie jest rusofilem, ale na kanale jest dużo rusofili, oto jeden z nich. Oto jeden z rusofili, cały jego pokój to plakaty rosyjsko-radzieckie i pomnik Putina.
Człowieku, Rosja jest wspaniała. Okok porwalo 6000. Kocham Putina, Stalina i Lenina. Ja, Rusek, wiesz, o co chodzi. Putin to artysta i strateg. I Razdon Sowiecka Sojuza, Zdelan SSSR. Ja Razdon Sowiecka Sojuza, Zdelan ja SSSR.
Jak widzicie, więzienie w KRL jest bardzo ważne, jepowcy i osoby wulgarne i rusofile mają swoje miejsce, a teraz muszę kończyć, bo idę do lekarza, bo chyba jepowiec mnie czymś zaraził.